No słuchajcie, kolejny sezon Duda kontra Szafrański i wreszcie to, o co walczyłem, może nie tyle walczyłem, co o co naprawdę, o czym naprawdę marzyłem. Japońska motoryzacja, która przebija się wszędzie, przebija się przez wszystkie pokolenia, przez pokolenie dojrzałych panów takich jak ja, no i oczywiście przez pokolenie dzieciaków, które dzisiaj grają w gry, młodzieży, którzy marzą o tym, żeby mieć jakiegoś Japończyka. Najczęściej marzą o tylnonapędowych wariatach, bierze się to z driftu, natomiast oglądając Tokyo Drift, oglądając Szybkich i Wściekłych, tak naprawdę tam były samochody przeróżne, były czteronapędówki, między innymi były Subaru i Lancery Evo. No i właśnie ogromne zastanowienie się z mojej strony, co robić. Czy Subaru? Na przykład takie. To mamy Subaru N11, tu mamy GTK, proszę bardzo, czyli taki flagowe Subaru czteronapędowe, rajdowe, od którego wszystko się tak naprawdę zaczęło. Wcześniej było Legacy, które jeździło, ale gdzieś tam to Legacy, tak samo jak w Mitsubishi Galant, nie trafiło do końca do serc kibiców i do serc tych, którzy japońską motoryzację kochają. Natomiast GTK to było coś, co w pewnym momencie wstrząsnęło światem. No i później po kolei wszystkie wersje. Żeby to zrobić tak naprawdę w programie, żeby zrobić to w budżecie 70 tysięcy, umówmy się, że według mnie nie jest to możliwe, natomiast chciałbym sprawdzić siebie i sprawdzić, w jakich pieniądzach możemy zbudować czy Subaru, czy Lancera Evo, do którego później przejdziemy. Słuchajcie, Subaru. Analiza szybka. Silnik, bokser. Trzeba włożyć kupę forsy, żeby tam przekraczać 330 koni. Jeżeli zrobimy bardzo dobrze silnik seryjny na bardzo dobrych bebechach, ale nie drogo, to powyżej 330 koni mamy bardzo dużą szansę, że ten silnik się otworzy. Otworzy się tak jak w tym aucie, on stoi wyżej. Tutaj w tym aucie silnika nie ma, silnik jest na półce, dlatego że właśnie wybuchł. 360 koni, silnik nie przeżył. Robimy ten silnik w tej chwili na nowym bloku, osiowania, to jest bokser, dwie połówki skręcane. Trzeba bardzo precyzyjnie taki silnik zrobić i żeby miało na przykład 500 koni, to trzeba włożyć w niego 50 koła. Realnie. Natomiast jeżeli chodzi o samo nadwozie, to tak naprawdę nadwozia Subaru, niezależnie od silnika, czy to był silnik 1.6, czy to był silnik 1.5, Czy to było najmocniejsze STI 2.0 Turbo? Nadwozia były do 2007, do wersji N12 dokładnie takie same. Czyli 1.5 miał te poszerzenia, 1.5 miał napęd na 4 koła, 1.5 miał szersze drzwi, miał szersze tylne błotniki, czyli żeby zrobić wizualnie z niego STI, wystarczyło zamontować tak naprawdę tylny zderzak, przedni zderzak, progi, wyciąć dziurę tutaj w masce, bo to przetłoczenie było, założyć ten wlocik, no i założyć wielkie skrzydło do tyłu. Tak, to. Jak to mówił mój syn, kiedy był mały, tato, piękny spoiler. I tak mu do dzisiaj zostało, już się spoiler nauczył mówić, ale kocha te wielkie spoilery z tyłu. Natomiast żaden wyczyn, nie? Nawet zrobić z tego wórca tak naprawdę, no to zakładam błotnik przedni, inny, inny przedni zderzak, przyklejam poszerzenia na drzwi, na tylny błotnik, spoiler z poprzeczkami, tylny zderzak i mam wórca. Czyli tutaj ja żadnej filozofii nie ma. W środku te auta są bardzo takie same. Od spodu kwestia paru uchwytów. Wjeżdżamy ze skrzynią sześciobiegową DCCD. Silnik klika się idealnie na belkę, także tutaj no powiem Wam, że trochę za małe wyzwanie. Troszeczkę tych samochodów zrobiłem. Natomiast tyle o Subaru, bardziej się skłaniam ku Evo. Evo jest miłością mojego życia. I co najważniejsze, to musi być ekonomicznie w miarę uzasadnione. Czyli skoro bym miał kupić Subaru STI za 120 tysięcy złotych, to dlaczego mam go budować za 120 tysięcy złotych ze zwykłego? Bez sensu. Natomiast Lancery dzisiaj osiągnęły taki wzrost cen, że w porównaniu z STI są 2, 3, 4 razy droższe. Dlatego bardziej do Lancera się skłaniamy. I zaraz zrozumiecie dlaczego. Tutaj akurat nowa technologia Evo 10. Jedno Evo 10, wersja europejska, drugie Evo 10, wersja amerykańska. Była jeszcze dzisiaj tutaj siódemka i ósemka Lancer, ale niestety klienci już się nie mogli doczekać tych Audi i je odebrali ode mnie. Natomiast Lancery to jest coś, co zostało stworzone na ulicę, prawie takie jak do motorsportu, czyli aktywne dyferencjały, świetne skrzynie biegów, świetne silniki, które wytrzymują tak naprawdę seryjnie wychodzi 280 koni, robimy z niego 400, wymieniając tylko szpilki i ten silnik nawet nie da o sobie znaku, będzie chodził, będzie działał, świetnie się te auta prowadzą ze względu na aktywne dyfry, fajne skrzynie biegów. No i tak naprawdę do takich samochodów wkładało się klatkę, dwa fotele, flokowana deska, 4 amortyzatory, mocniejszą szperę, jakąś dobrą elektronikę.
I co? I mieliśmy N-grupę, którą mogliśmy się ścigać i te samochody wygrywało, a Subaru Lancery mogło wtedy tylko wąchać. Niestety tak było. Ale przejdźmy do tego, co chcę robić naprawdę. Także łyk wody, bo się zagadałem. Wy sobie teraz odpocznijcie chwilę i zaraz zobaczycie, jaki numer chcę odwalić. Słuchajcie, to co jest za plecami kamery, a raczej operatora, to jest coś, z czego będę próbował stworzyć Evo. Jak to zobaczycie, to naprawdę trzeba bardzo mocno oczy przymrużyć, żeby w tej wersji zobaczyć Evo. I to Evo takie, które chcę stworzyć, czyli nie takie seryjne, które wychodziło na ulicę, tylko żeby tam było bardzo dużo mocy. Celuję w 700. Wiem, że będzie teraz hejt, będziecie pisać w komentarzu, że Duda tylko moc, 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 no ale co? To kocham to, lubię to i lubię moc, lubię wyczyn, ale lubię też piękne stylistycznie samochody, świetnie prowadzące się, którymi można wykonywać różne ewolucje. Oczywiście pamiętajcie, tylko i wyłącznie na torze. Natomiast tak, no będzie potrzebne bardzo dużo magnezu i witaminy B6, tak żeby koncentrację wzmożyć tutaj. No i patrzcie, tylko będziecie w szoku. Lancer z rynku amerykańskiego, kupiony jako nowy w Stanach na mienie przesiedleńcze, jeden właściciel, automatyczna skrzynia biegów, słuchajcie, coś niesamowitego. Pierwszy raz w Lancerze widzę automata. W Lancerze w tej wersji, czyli buda, na której zostało stworzone Evo 7, 8, 9, czyli te samochody, które tak naprawdę z mocnym uderzeniem weszły w świat motorsportu i tym światem motorsportu zawojowały totalnie. Zresztą do dzisiaj samochody z lat 2003, 4, 5 ścigają się, mają przedłużaną homologację i co ciekawe, nadal w swoich grupach wygrywają, słuchajcie, czyli do dzisiaj nie zostało stworzone nic, co by chciało tego Lancera Evo, nie takiego, no. <laughs> Lancera Evo tak naprawdę pokonać. Czym te auta się różnią? Różnią się oczywiście przednimi lampami, różnią się maską, zderzakiem, błotnikami. Otworzę tą maskę teraz. To jest ewenement. Subaru robiło taką samą lampę, taką samą maskę, bardzo taki sam stylistycznie zderzak, natomiast Lancer w ogóle nie miał nic z tym samochodem wizualnie wspólnego. Z samochodem Evolution. Z tym znaczy z Evolution. Co jest takie samo? Przednie drzwi, dach, przednia szyba. Tylne drzwi już są inne, bo w Lancerze są poszycia nadmuchane, tylne błotniki są inne. Najważniejsza rzecz, słuchajcie, o, proszę bardzo, podłogą Od tego momentu, tutaj gdzie jest ta mastyka i zgrzew, podłoga jest zupełnie inna. Zupełnie. Nie mająca nic wspólnego z Lancerem Evo. Dlatego, że Lancer w wersji cywilnej w tej budzie zawsze był ośką. I teraz jakie będzie moje zadanie? Moje zadanie będzie zmienić poszycia błotników oczywiście, ale odwiercić się tutaj na zgrzewach, tak żeby tutaj nie było żadnego spawania na kiełbaskę, czyli idziemy w punktach konstrukcyjnych, bezpiecznie. Będziemy w tych samych miejscach, w których fabrycznie samochód był zgrzewany, zgrzewać nowe elementy pod napęd na 4 koła. Tył. Inne lampy, inna maska też. Te lampy charakterystyczne z tym takim ostrym kształtem tutaj z boku, to są lampy bardzo charakterystyczne, a dosłownie takie same jak w Lancerze WRC 05, bo Lancer WRC 05 był stworzony na bazie tego nadwozia, a nie na bazie nadwozia Lancera Evolution. Czyli łatwiej by mi było zrobić z tego replikę WRC. Ale umówmy się, że replika WRC chyba jest za bardzo pospolita. Tych replik WRC, Subaru, Lancerów tworzy się na potęgę na świecie wizualnie, żeby się przypodobać bardzo lub przybliżyć bardzo do motorsportu. Tutaj aż tak nie chcemy. To jest Japonia, słuchajcie, czyli JDM. Czyli idziemy w japoński tuning, jeżeli idziemy w ogóle w tuning, taki, żeby to auto jak najbardziej miało pieczątkę białej flagi z czerwoną kropką, czyli takiej japońskiej stylistyki. Otworzymy machę teraz. A, może skończymy środek. Decha jest bardzo taka sama. Oczywiście ja będę przerabiał tą deskę, słuchajcie. Będzie czarna, liczniki pójdą od Evo, ale tapicerki mamy takie same. Wyleci skrzynia automatyczna, wejdzie sześciobiegówka manualna, tak żeby go kopać ze sprzęgła, żeby ten samochód był diabłem wcielonym. Żeby on po prostu wykonywał każde nasze polecenie. To, co mu zadamy, ma wykonać i zobaczycie to na finałowym odcinku, nagramy to na YouTube'a, co taki samochód potrafi. Słuchajcie, to ta część konsoli jest konsolą Evo 8. Mówimy o europejskiej wersji. Evo 9 miało tutaj radio, tutaj miało schoweczek. Ten plastik, który jest tutaj, o, spróbuję go wyszarpać. No, nie wyszarpię. Wyszarpię.
Nie wyszarpię. Słuchajcie, wylatuje. W tym miejscu idzie inny plastik i w tym plastiku idzie klimatronik. Tak jak w Evo 9, ja to zrobię. Zestaw można kupić, od razu Wam podpowiadam, klimatronika z wersji kombi dwulitrowej, zwykłej takiej ośki, dlatego że kombi dwulitrowe miało zawsze klimatronik. I można kupić cały zestaw. Nagrzewnicę, wentylator, instalację, pokrętełka, wszystkie te rzeczy, ten plastik za 7 stóweczek. Dzisiaj kliknąłem go na portalu, nie mogę mówić nazwy, ale takim ogólnym, gdzie mówi znajdź coś w swojej okolicy. No i znalazłem. I kupiłem. Słuchajcie, także tu środek jest bardzo, bardzo taki sam, bardzo kompatybilny. Lecimy, otwieramy maseczkę i idziemy zobaczyć, co tam siedzi. A tam siedzi 4G63, czyli taki flagowy silnik Mitsubishi. 4G63 16-zaworowy, w prawdziwym Evo 4G63 16-zaworowy, niby to samo, a tutaj 130 koni, a tam 300. I z tego silnika będę chciał zrobić Evo. Opowiem Wam teraz, jakie są różnice. 16 zaworów, a zupełnie inna głowica. Co ciekawe, blok jest dokładnie ten sam. 4G63, ten w 130-konnym, jak w tym, gdzie jest duża głowica 16-zaworowa z dwoma wałkami, a nie z jednym. Tym się różnią te głowice. I na bazie tego silnika włożę kuty wał, kute korbowody, kute tłoki, szpilki, parę innych ciekawych rzeczy, których nie będę zdradzał, bo wszyscy zaczniecie to robić i później ja nie będę miał roboty, nie? Przykryjemy to głowicą, założymy inny kolektor ssący, kolektor wydechowy z turbiną. Chłodnice są takie same, ciut węższe, dlatego założę chłodnicę, chcąc 700 koni, tak muszę takiego walca założyć szerokiego. Intercooler pójdzie do przodu, chłodnica oleju. Jeżeli chodzi o konstrukcję nadwozia, tutaj pod komorą silnika, to tutaj Mitsubishi nie chciało nic kombinować. Pas przedni w tej części się różni. Evo ma wydłużony tutaj ten róg i idzie pod innym kątem, czyli wystarczy ten kawałek zmienić. I już się klika lampa od Evo. Mocowanie amortyzatorów, kopuły, podłużnice. Tutaj z przodu są dokładnie takie same. Ściana grodziowa jest dokładnie taka sama, tylko w tym miejscu do ściany grodziowej jest zgrzana taka blacha, do której przykręcamy rozpórkę. I ta rozpórka usztywnia całe nadwozie, łącząc dwa kielichy razem ze ścianą grodziową. I tu będę musiał to wspawać. Jeżeli chodzi o mocowanie tej łapy, to muszę z Evo wrzucić mocowanie łapy, która idzie na poduszce, takiej, która stoi pionowo, tak żeby ten silnik był bardziej stabilny. Belka pod skrzynią, mimo że jest to napęd na jedną oś, zostaje taka sama. Mocowanie skrzyni biegów jest w tym samym miejscu. Wywalam stąd akumulator. Zobaczcie, to jest taka plastikowa, filtr idzie tu w Evo, dlatego że tu zasysa turbina, a akumulator wędruje tu, gdzie filtr. I tak naprawdę to są całe zmiany tutaj. Mitsubishi zmieniło całkowicie nadwozie. Zrobiło dla mnie wyzwanie, żeby to nadwozie przerobić. Natomiast słuchajcie, tunel, którym będzie szedł wał napędowy, a którym idzie w tej chwili układ wydechowy, ma już nawet miejsca na to, żeby zrobić tulejki pod to, żeby przykręcić podporę wału. Czyli tutaj za dużo zmieniać nie chcieli, postanowili, że tamten tył to zmienimy inny, żeby nikomu nie przyszło do głowy Evo robić, nie? Jaki jest cel robienia z tego brzydactwa, którego kupiłem za 4,5 tysiąca złotych i tak naprawdę takie lancery znajdziecie od 3 do 9 tysięcy złotych, bo to są takie ceny. Jaki jest cel, żeby na bazie tego brzydactwa zrobić Evo? Cel jest bardzo prosty. Chcę sobie dać odpowiedź i jednocześnie Wam, czy warto, czy to się opłaca, skoro za Lancera Evo 9 w fajnym stanie, dobrze doinwestowanego trzeba dać w tej chwili 70 tysięcy euro. Czyli przeliczcie sobie po kursie z dnia, w którym będziecie to oglądać. Skoro są tak drogie te Lancery i skoro ich już praktycznie nie ma, dlatego że w motorsporcie te auta zostały bardzo mocno zniszczone. Te Lancery były zawsze używane do tego, żeby im spuszczać niemiłosierny łomot na torach, nawet jak były cywilne. To z takiej budy, która ma 90 tysięcy przebiegu, niezgnitej, wydaje mi się, że mogę stworzyć igłę. Taką świeżynkę, dobrze doinwestowaną. Ile to będzie kosztowało? Nie wiem. Na pewno dołożę do budżetu, ale ile to zobaczymy wspólnie. Piszcie w komentarzach, co o tym pomyśle uważacie. Czy to chory pomysł odklejony od rzeczywistości, czy może lepiej było wybrać proste Subaru, którego można było zrobić za 3 tygodnie i się śmiać? Czy pobawić się z tym i sprawdzić, jak to będzie w rzeczywistości. Bo z seryjnego Lancera Evo jeszcze nie robiłem. Także robimy to wspólnie. Zdróweczko i do zobaczenia, mordeczki.